Simple dimple, puppet squish, puppet squish, puppet squish. Что? Если голова болит. Simple dimple, puppet squish, puppet squish, puppet squish. Что? Роскомздрав не запретит. Simple dimple, simple dimple, simple dimple, sim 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 simple dimple, simple dimple,
Kurwa!
Pap, pap it. Маленький бандит.
Czemu kopiujesz kontakt z Ameryki?
Kradniesz kontent z Ameryki.
Димпл на ремне висит. Маленький мой болит, болит, болит. Димплом буду. Сквишем буду. Ну а снайпер пусть лежит.
Dobra, nie chcę mi się, no.
Nawet jak się odwrócił to.
Simple dimple, puppet squish, puppet squish, puppet squish. Что?
Bramka, widzowie.
Если голова болит.
To bez sensu. Przecież ja nic nie zrobię.
Puppet squish. Что? Роскомздрав не запретит.
No to jest niemożliwe, żeby to zrobić.
Simple dimple. Sim, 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 simple dimple.
No ty kurwo mała.
Я экзамен провалила, делаю.
Będziesz na YouTubie, Polisz, jak
Było
Я на поезд опоздала,
latasz sobie.
Ta? To fajnie.
делаю
<laughs> No nie fajnie, bo do mnie na następny dzień cała gildia wysyłała filmiki, pytała się, czy to ustawione było. Ja mówię, tak, tak, ustawione.
Пап. Зачем?
To
Ja nawet go nie aimowałem. <laughs>
No ja też tak samo właśnie.
Ты еще про запас. Вау. Папе много не бывает.
Ej, co on zrobił, kurwa?
Только лишь один, я знаю, сквиш, но ради вас.
Zrobił wtedy.
Co, 360 zrobił?
Nie, tak <laughs> No zobacz się.
Если голова болит.
No to 360, no on to 300.
Squish. Что? Роскомздрав не запретит. Simple dimple. Simple dimple. Simple dimple. Sim, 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 simple dimple. Simple dimple, pop. Завидуйте, у меня 1000 pop итов и один сквиш. Simple dimple, puppet squish, puppet squish, puppet squish. Что? Если голова болит. Simple dimple, puppet squish, puppet squish, puppet squish. Что?
Ale po co? <laughs> Jeszcze podskoczył.
Weź tak.
No i nie mogę się ruszyć na... Teraz mama przyjdzie mi do pokoju, bo drę mordę jak sfel głupi.
Mama ci o drugiej w nocy do spokoju.
No.
O kurwa. Ej, widzisz.
No i po co ty trzymasz tą otwartą ścieku, głupi mały? Ale po co? No co, bo przegrasz, frajerze?
Dlatego się z nim nie bije. Dlatego się z nim nie bije. O kurwa.